Hello!
Nie ma w ogóle wagoników, chyba że się później otwiera.
Plaża Mamaia. Tam jest, są, jest jakaś kolejka, ale nie widzimy żadnych wagoników. Albo nie działa, albo otwiera się później, bo mamy godzinę. Mamy godzinę ósmą? Dziesiąta dwadzieścia dwie. No to u nas by już wszędzie były parawany od dawna i tłum ludzi na plaży przy takiej temperaturze i pogodzie. A tutaj jest puściutko. Ale plaża jest bardzo, bardzo, bardzo szeroka. Bardzo, bardzo szeroka plaża. Tutaj jest przez wybrzeże Mamai taka kolejka linowa. Bardzo fajna. I tak się zastanawiałyśmy, bo trochę wyglądają te słupy jak relikt przeszłości, czy to działa. Podejrzewałyśmy, że, że raczej to już kompletnie nie działa. Podeszłyśmy zobaczyć kawał konstrukcji. Ciągnie się przez całe wybrzeże. Tam dosyć wysoko się jedzie. I co? Oczywiście, że działa. Ale w czwartki mają przerwę techniczną. A jest czwartek. Więc się nie przejedziemy. A ile kosztuje przejazd za jedną osobę w jedną stronę? dwadzieścia pięć lei, czyli jakieś dwadzieścia cztery zeta.
Trudny wybór.
Tego ciuka spróbujemy.
Ciut? Ciut? No to weźmy jednego ciucia. No i te Timisoreona coś tam.
To już mamy, może Ursusa?
Mamy? Dwa? No to Ursusa spróbujmy. Czy te free bike'i faktycznie są free? No nie no. Jakaś karta tutaj się wykazuje. Nareszcie, nareszcie dojechałyśmy gdzieś, gdzie się zatrzymamy na dłużej. Mam nadzieję. Niestety jest bardzo ciepło i nigdzie nie ma drzew. Okej. O, i to jest to. Jesteśmy w restauracji z widokiem na samą plażę. Dzisiaj tutaj nocujemy i odpoczywamy. Zamówiłyśmy sobie takie pyszności. Dobra, ale przejdźmy. dwadzieścia dwa leje za e, zupę. Mhm. Druga rzecz to risotto frutti di mare. czterdzieści pięć lei. Wzięłyśmy sobie też tak dla bezpieczeństwa fish and chips. Nie wiem, jakieś takie mamy ostatnio chęci na smażone. Jeszcze raz widok. Ale jest super piasek. No i oczywiście dwa kieliszki białego wina. Co? siedemdziesiąt osiem lei za jeden kieliszek? Nie, Boże. trzynaście lei. <laughs> Sorry. Łazienka elegancka? Elegancka. O. No to ciorba. Co my tutaj mamy w tej ciorbie? No taka rosołkowa. Faktycznie jest kurczak, jest papryka.
No i jak?
Tłusty rosół.
Tłusty rosół.
Mhm. Z dodatkiem cebuli. Świeżego pomidora.
Świeży pomidorek.
Mhm.
A to zielone, to co to?
Pietruszka.
Pietruszka. Smacznego.
Nie, bardzo w porządku. Mhm.
Risotto. Takie mal-, malutka porcja trochę taka. Może duży talerz, tak. I oczywiście fish and chipsiki. Próbujemy. Taka malutka papryczka. trzy siedemdziesiąt jeden. Malutki pomidor, no malutki, taki średni pomidor, dwa sześćdziesiąt trzy. U pań na straganie, e, jak przejeżdżałyśmy, jest za, za szóstkę. Tutaj, jak widać, piętnaście za kilo. I jedna mandarynka, nie, nektarynka. Zawsze mi się myli nektarynka z, z czymś tym, tym tam drugim. Złoty, znaczy lej dziewięćdziesiąt dwa. Drogi jest ten wegetarianizm w dzisiejszych czasach. Stójże. No. Pierwsze śmieci. Zaraz zresztą je posprzątam. Widok na plażę. Niestety wszędzie są znaki zakaz kempingowania i zakaz postoju kamperów, ale bardziej z tamtej strony. Tutaj jest, gdzie stoimy teraz, jest taka e, dzika miejscówka, dzika, dziki parking, zresztą oznaczony na Park for Night. A w kamperku trzydzieści jeden stopni. trzydzieści jeden stopni. Ale jak sobie tutaj leżę na leżance i wiatrak wieje, to jest naprawdę spoko, jest przyjemnie. Słoniłaś właśnie kadr butelką. <laughs> Dobra, dostałyśmy na dzień dobry, jako że w Rumunii się pije do wszystkiego, do śniadania, do obiadu, do kolacji, palinkę. To będzie śliwowica, nie? Boję się, ale się napiję. Z Magdusiem oczywiście. Muszę się tutaj do mnie trochę przybliżyć.
Nie najgorsze. Mała kuska. Mala kuska. <laughs> Boże, jaka jestem beznadziejna, jeżeli chodzi o nazwy potraw. Czyli oberżyna. Takie typowo, typowo,
O Jezu, jakie dobre. Totalnie moje smaki.
typowo rumuńskie jedzonko. Takie na zimno. No, taki dobrze zrobiony bakłażan, ale trzeba lubić bakłażan. No pasta taka bakłażanowa. Tak, bardzo, bardzo dobrze zrobiona, jak ktoś lubi. Magda mówi, że wyśmienicie. O, proszę, se polała wina. Łyczek. A mi całą szklankę. Ale mi to pasuje. Ej, zapiekanych w cieście muszli jeszcze nie jadłam. Tutaj mamy ryżyk, który jest naprawdę super fajnie podany. I pierwszy raz będziemy jadły śledzia z grilla. Thank you. To co? Konsumujemy i zaraz komentujemy. Hej! Siema!
Kogo tam wyczaiłaś?
Obczaiłam tutaj Monia. Monia Piesionia. Ości na maksa do dużo, ale jest bardzo dobra.
Ale odchodzą bardzo ładnie.
Bardzo ładnie odchodzą i jest bardzo dobre. Tu mnie mocno zaskoczyły te muszle w cieście, których w sumie kompletnie nie czuć, co? Nie czuć ich za bardzo przez to ciasto, ale, ale jest to bardzo smaczne. Ale najlepsze jest dla mnie ten ryż. Ryż, który bym powiedziała, że to jest jakaś kasza, gdybym nie wiedziała, że to jest ryż. Mega dużo warzyw, chyba ser. Bardzo, bardzo smaczne. Wcinamy.